Cześć, witajcie, tutaj Karo, a to jest FIFA Ultimate Team, droga do pierwszej ligi. E, dzisiaj sobie raczej zagramy tak e, od razu, nie będziemy tutaj nic więcej robić, więc e, jeszcze tylko sobie sprawdzę kondycję mojego składu. Dobra, wszyscy mają e, dobrą, e, no to e, grajmy. Następny mecz. Dalej. I wyszukiwanie przeciwnika. Myślę, że raczej nie powinno być jakichś tutaj problemów. No i tak, dobra. Nie mam. Zagramy sobie w naszych standardowych strojach Borussii. Widzę tutaj podligę niemiecką, raczej ma zrobiony skład. Więc no, z ligą niemiecką raczej mam wspomnienia takie raczej różne, ponieważ udawało mi się czasami wygrać, ale w większości to były raczej porażki. No gdyż tam jest naprawdę bardzo mocny skład, szczególnie tam, jeżeli są gracze z Bayernu. No ale dobra, grajmy. Teraz może tam do środka. A i szkoda, że ten strzał został zablokowany, ponieważ no mogłaby wpaść ładna bramka. Dobra, raczej spokojnie. Tutaj grać y, dobrze w obronie przede wszystkim. Obrona jest bardzo ważna. I spokojnie robić akcję. Aj, ale ładny trik. Dobra, teraz tylko tutaj Sanchez spróbuj zatrzymać Reusa. No to nie będzie łatwe, ponieważ jest bardzo szybki. Dobra, mamy piłkę. I teraz trzeba tutaj puścić jakąś kontrę. Szybką. Ładnie tutaj w obronie. Na, nas na naszą niekorzyść, no niestety, bo Sanchez w polu karnym równa się najczęściej bramka. Chociaż teraz zobaczmy. No niestety. Teraz tutaj tam rozciągnąć i spokojnie zatrzymać tą akcję. Na drugą stronę może zagramy. I spokojnie. Teraz skonstruować tą akcję.
No, e, dobra, nasza piłka. Aj, ależ błąd. No dobra, wykopmy to raczej. Tutaj, tutaj, bo tutaj rozciągnie, tak. No i dobra. I teraz może spróbujmy jakąś kontrę. No ale przegrywamy główki, no tak. To jest jednak bardzo dobry zespół. Złożony z bardzo dobrych zawodników. Szczególnie tam w obronie. Tam jest chyba Dante, o ile się nie mylę. Oj! Dobry strzał, ale fantastyczna obrona Pepe Reiny. Dobra, nie wychodź spokojnie. Teraz tylko tutaj jakąś kontrę. No ale widzę, że mój przeciwnik ma dobrze opanowaną grę w obronie. Dlaczego ty pobiegłeś bez piłki? No, chyba się będę musiał przyzwyczaić, bo będę tak ostrzeliwany z dystansu. I teraz do przodu, do przodu. Gyce, no, Gyce. Będzie bardzo ciężko zatrzymać. Właśnie lubię takie mecze, takie trudne, z wymagającymi przeciwnikami, ponieważ lepiej mi, no nie wiem dlaczego, ale lepiej mi się po prostu takie mecze gra. Myślę, że jestem wtedy bardziej skoncentrowany niż w meczach z jakimiś e, słabszymi przeciwnikami. Oczywiście ja nie jestem jakiś e, wielkim graczem w tą FIFA. Aj, strata na skrzydle. No ale dobrze, Pepe Reina. No i będziemy musieli znowu się bronić, yy, ponieważ mój przeciwnik ma rzut rożny. Oj! Supek! No nieźle. Czy ja oddałem chociaż jeden celny strzał? No bardzo ciężko się jest naprawdę przedrzeć mi przez tą obronę. Nie wiem, jakąś kombinację chyba będę musiał za zagrać. Świetnie tutaj w obronie przytrzymali go i Pepe Reina mógł zgarnąć tą piłkę. No nie wiesz.
No i teraz może, teraz może tą kontrę jakąś puśćmy. Zobaczmy. No nic mi nie pozostaje, jak po prostu chyba e, przystąpić do, sp- do spokojnego jakiegoś rozgrywania e, akcji. Dobra, na skrzydle Sanchez. Nie tam. No ale dobra, jak to przyniesie... No dobra. Chciałem tam zagrać na skrzydło chyba do Carvajala. No ale niestety nie udało mi się. No ale i tak wyszło z tego jakaś akcja. Taka przypadkowa, no ale było jakieś tam zagrożenie podbramkowe, którego mogłem zdobyć bramkę. No nic, tutaj nawet się nie opłaca chyba walczyć na główki z tymi bardzo dobrze przygotowanymi zawodnikami. Przejąć tą piłkę właśnie i, i zrobić kontrę, tak jak było w poprzednich meczach. E, czyżby już, e, tak, koniec pierwszej połowy. No to może jakoś ją podsumujmy. No w pierwszej połowie e, nie miałem na pewno przewagi. To raczej ja byłem e, w roli e, osoby e, głównie broniącej się. Aczkolwiek zrobiłem tam e, chyba jedną akcję. Czekaj, zobaczmy. Strzały, no tak, dwa strzały. Chociaż posiadanie piłki jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc, yy, więc jestem ciekaw yy, następnej połowy. Jak ona będzie. Na razie, jak myślę, to w obronie dość, dość yy, nawet się spisywałem. No szkoda straty tej piłki. Dobra, Pebrejna, aj! Wróć na bramkę! Matko, co to jest?
No nic, no nie można się po prostu tutaj przedrzeć przez tą obronę. Chociaż teraz jest małe tutaj, no tak. Teraz musi tutaj Puyol rozciągnąć. Teraz będzie na drugą pewnie zagrywał, nie, dobra. Spalony? Tak, spalony. No był, był, tak. Dobra. Puyol rozpoczyna akcję. Ale nie tam próbowałem zagrać, nie rozumiem tego. Jose Enrique, gdzie ty biegasz? Człowieku. Oj, będzie akcja, będzie szansa. Kto to bronił? No troszeczkę tak tutaj yy, wykończenie... Neuer? Tak, Neuer. No to... Wykończenie takie troszeczkę chaotyczne. Ale zobaczmy teraz. Teraz tutaj trzeba zatrzymać tą... I pięknie, pięknie. No i znowu tracimy piłkę, ale może... I piękny strzał tutaj oddany, ale Pepe Reina czujny. Okej, zaczynamy. I piękna teraz będzie akcja. Llorente, Llorente! Aj, aj, dlaczego, dlaczego tak niecelnie? W sumie był tam naciskany przez obrońcę, ale... Ale spokojnie, spokojnie. Nie tam, nie tam. Dante chyba tam był, Piszczek. No skład bardzo mocny, skład bardzo mocny. No i Dante znowu, znowu świetnie w tej obronie. No i Dante. Znowu Dante. No, trzeba mu przyznać, to jest bardzo dobry obrońca. Aj, aj, aj. Tutaj tylko zatrzymać tą kontrę. Puyol się wywrócił. Ale Pique czujny. Świetnie, Pique, świetnie. Ja też mam takiego świetnego obrońcę. Na szczęście w mojej drużynie.
No i nic. No i znowu musimy się bronić. Pikę w akcji ofensywnej. Co tam się stało? G C faulował? No troszeczkę to dziwne, ponieważ miałem piłkę, no ale dobra, byłem atakowany, więc... Nasza piłka. Nacisnąłem mu wcześniej, a on podawał dopiero jak yy, ich obrońca ustawił się na linii podania. podania. I teraz jest kontra. Aj, spalony, spalony. No minimalny, ale jednak no... Ciężko. Czyżby ten mecz zakończył się remisem? Trzeba grać do ostatniej minuty. No i liczyć na dziewięćdziesiątą minutę Llorente. Nie Llorente, tylko Negredo. Ależ Puyol tam wywalczył tą piłkę pięknie. Tam dla... Aj, ależ tam go z... złapali obrońcy. No nie, nie można się za nic przebić, ani górą, ani dołem. Że tak powiem. No i dobra, teraz znowu. Jest już osiemdziesiąta. Co to jest? Co to jest? Puyol! Puyol! Dziękuję. Dziękuję ci, Puyol. Dobra, a nie mogę teraz zrobić zmian, ale troszeczkę żebym sobie zaspał z tymi zmianami. Nie, dlaczego tam nie było podania z pierwszej piłki? Przecież nacisnąłem. No i teraz jest kontra. No nieźle. Oj, pięknie, pięknie. To trzeba teraz wykorzystać, to musi tutaj paść bramka teraz. No nic, no nie można się przebić za nic. No i... No tak, koniec, koniec spotkania. zero zero. No nikt nie lubi takich meczów. Przynajmniej ja. Nikt, przynajmniej ja. Nikt nie lubi takich meczów, ja też nie lubię.
No, najlepiej się spisał nasz bramkarz, obronione strzały dziesięć, pięknie. Kto tam jeszcze w ataku? No w ataku jest strasznie. No ale nie, nie mieli oni w ogóle szans się w ogóle popisania przy tak znakomicie grającej obronie mojego przeciwnika. Dalej. No i mamy siedem punktów. No nie wygląda to za ciekawie. Nie ma, nie ma co liczyć na następne mecze, po prostu trzeba grać, wygrywać, no i się przede wszystkim jak najbardziej starać w tych meczach. Sądzę, że ja się, ja przynajmniej się staram. Staram się grać jak najlepiej. No ale w tym odcinku myślę, że to by było y, wszystko. Więc y, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.